Cześć, witam was wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj zagramy sobie na arenie, ponabijemy pucharki i zagramy tym deckiem. Pierwszy mecz był z 12 levelem, także my sobie go pominiemy. Teraz jesteśmy też dosyć nisko w pucharkach, natomiast po tym meczu jesteśmy na 5400. Spróbujemy dziś się też dostać do polskiej topki, dlatego że brakuje nam nieco ponad 100 pucharków. Także to będą 4 wygrane mecze pod rząd. Zobaczymy, że to się uda. Natomiast nie byłem nigdy w polskiej topce, na ogół trzymałem się nieco poniżej, dlatego że na ogół ludzie z polskiej topki z najniższych miejsc kończą na 6100, więc mi wystarczyło te 100 pucharków mniej, żeby dostać się do czempiona i tego mniej więcej się trzymałem przez cały sezon. Natomiast dzisiaj spróbujemy nabić topkę, może się uda. Natomiast gramy dziś moim ulubionym Lavaloonem z Szkieleton Dragonami. Jest ta wersja z Mega Minionem. Szkieleton Dragony ostatnio też dostały dużego nerfa oraz mam je na niższym levelu. Natomiast myślę, że i tak dobrze się sprawują w moim przypadku, znaczy lepiej niż Mega Minion. Natomiast mam wrażenie, że ze Szkieleton Dragonami deck jest trochę bardziej uniwersalny i fajniej się dzięki temu gra przeciwko deckom pokroju z Muszkieterką i z Wizardem, dlatego że one mają ten dodatkowy zasięg i dzięki temu są w stanie bardzo ładnie je zbijać. Natomiast przechodząc już do meczu, to gramy z przeciwnikiem, który ma Wizarda oraz Hoga, co może być małym problemem. Przeciwnik nas atakuje Szkieleton Barrelem, tak że my się bronimy Tombstone'em, dlatego że wiadomo, beczka atakuje budynki. Przeciwnik atakuje Hogiem, my się bronimy barbariankami, dlatego że nie chcemy żadnych obrażeń na wieży, dlatego że nasza przewaga jest niewielka i na razie nie chcę jej stracić, żeby nadal mieć prowadzenie. Także wydałem na to dużo, natomiast przeciwnik znowu musi się przed nimi bronić i tak myślę, że jesteśmy w tym zagraniu na plus. Także nie jest źle. Przeciwnik musiał dać jeszcze batsy, które też zbije za chwilę nasza wieża. Więc wydał 5 eliksiru na obronę przeciwko naszym barbarianom oraz zbiliśmy Hoga za 4 eliksiru tymi barbariankami jeszcze wcześniej. Także myślę, że teraz mamy na tyle dużą przewagę w eliksirze, że możemy z tyłu dać lawę. Widzimy, że przeciwnik też dał Wizarda, zmarnował go de facto, dlatego że on teraz się skupił po prostu na lawie. My go zbijemy szkieleton dragonami za chwilę. Przeciwnik dał też beczkę, także my ją zbijemy oczywiście Tombstone'em. Hog zadaje obrażenia na wieży, natomiast na razie się tym nie przejmujemy, dlatego że wiemy, że nasz atak, kontratak będzie na pewno duży. Tutaj zagrałem źle, dlatego że wszystko może być ładnie skontrowane przez Fireballa, dokładnie w ten sposób. Natomiast przeciwnik nie powinien mieć eliksiru i powinien balon dojść do wieży. Ma trochę eliksiru. Tego Fireballa zmisowałem. Trudno, myślę, że osłabił wieżę na tyle, że od razu jest zniszczona. Bronimy już drugą wieżę. Zawsze zależy nam na tym, żeby wybronić się tanio, niekoniecznie do końca. Dlatego, że nasz kontratak, jeśli mamy choć trochę przewagi w eliksirze, da nam znacznie więcej niż obrona do końca w takim przypadku. Bo że gralibyśmy z dekami pokroju Executionera, które bardzo ładnie nas kontrują, to wtedy musimy oczywiście grać inaczej. Natomiast tutaj przeciwnik ma problem z obroną. My możemy zbić jego Wizarda tym razem Fireballem oraz strzałkami, dlatego że mamy double elixir i to nie będzie miało aż tak wielkiego znaczenia. W obronie bronimy się jedynie Tombstone'em, jak najtaniej jak się tylko da.
Minionki wspomagają nasz atak, niszcząc batsy. Przeciwnik dał fireballa, którego trochę zmarnował. Ja daję kolejnego balona. I Wizard od przeciwnika skupił się na balonie i tak oto wieża została zniszczona. Także pierwszy mecz wygrany, w zasadzie drugi, ale pierwszy był z 12 levelem. Mamy plus 31 pucharków, czyli przeciwnik był trochę wyżej w pucharkach od nas przed tym meczem. I generalnie dzięki temu nie będziemy się aż tak nisko, jeśli chodzi o klan. Widzicie, jesteśmy teraz 19, czyli nawet nie aż tak nisko. Także okej, idziemy do kolejnego meczu. Przeciwnik ma 12 level, natomiast jesteśmy już trochę wysoko, także postanowiłem, że tego nie będę wycinał. Zobaczymy, co ma przeciwnik. Obstawiam logbait po prostu. Także my od razu atakujemy lawą, żeby sprawdzić, co on tam ma. Raczej nie powinno się atakować tak lawą. Natomiast nie miałem lepszych kart, chciałem je po prostu przetasować. Także za chwilę damy szkieleton dragony. Zobaczymy, co zrobi przeciwnik. Mógłby dać już tarczę. Zobaczymy. Natomiast jeśli te szkieletony dostałyby się do tego wizarda, to na pewno by ładnie go zniszczyły. Byłoby 4 za 5, dodatkowo mielibyśmy jeszcze ładny atak. Niestety musiałem wydać 3 eliksiry na te batsy, które też zbiły moje szkieleton dragony, także jest nie za fajnie. Przeciwnik ma też Mega Knighta, przed którym powinienem móc się obronić za chwilę, Tombstone'em. Zobaczymy. Natomiast mamy już bardzo ładne obrażenie na wieży, także nie powinno być aż tak źle. Nasze minionki chronią naszą wieżę przed goblinkami. I raczej to nie jest logbait. Nie widziałem logbaita z Mega Knightem. Chyba że to jest bardzo dziwny logbait, jeszcze zobaczymy. Nasza wieża ma minimalnie więcej HP niż wieża przeciwnika, natomiast przeciwnik ma też 12 level, także ma trochę mniej HP na wieży. Mamy też dwie wieże osłabione, natomiast tym na razie się nie przejmujemy. Myślę, że takie niewielkie różnice nie mają w tym deku żadnego znaczenia, dlatego że my jesteśmy w stanie od razu zniszczyć wieżę jednym atakiem, jeśli przeciwnik źle zagra. Także okej, atakujemy. Barbarenki za chwilę nas wspomogą, natomiast przeciwnik dał szkieletonki. Także okej, nasz atak niezbyt się udał, natomiast mamy przynajmniej minimalną przewagę w obrażeniach. Już nie. Zapomnijcie o tym. Wizard atakuje naszą wieżę. Mamy 48 HP, także po prostu teraz atakujemy balonem. Przeciwnik nie powinien mieć eliksiru. Jednak ma dużo eliksiru. Natomiast Batsy dał w złym miejscu i tak oto jego wieża została zniszczona. Bomba zniszczy tego wizarda, więc możemy się tutaj bronić minionkami. Tym razem strzałkami tam to skontrowałem, może mi się nie opłacało, natomiast trudno. Za chwilę po prostu zaatakujemy. Myślę, że tutaj przez chwilę musimy się bronić trochę bardziej, dlatego że przeciwnik ma przewagę w obrażeniach, czego nie chcemy. Chcemy utrzymać tą wieżę przy życiu tak długo, żeby móc zaatakować jego wieżę i ją zniszczyć. Natomiast tutaj jest słaba sytuacja, dlatego że wszystkie wieże skupiły się na Mega Knightie. Także zobaczmy, minionki tam atakują. Myślę, że te arrowsy też nie do końca były potrzebne, natomiast mamy na tyle mało HP na wieży, że musimy. Przeciwnik dał w złym miejscu tą Walkirię na pewno, natomiast zadziałało to.
Nasze jednostki natomiast dochodzą do wieży. Zap mógł być trochę lepiej wykorzystany. Szkieleton Dragony zniszczył Wizarda w ten bardzo fajny sposób. Teraz wszystko skupiło się na lawie. Szkieletonki atakują wieżę. Także to bardzo ładnie wygląda. Bat jest zniszczony przez Szkieleton Dragony. Przeciwnik nie ma żadnej ładnej kontry na Szkieleton Dragony. Poza Wizardem, który skupiłby się na lawie. Także to nasza trzecia tutaj wygrana. Jak widzicie, jeśli przeciwnik nie ma Fireballa, to kompletnie przegrywa. A nawet jeśli ma Fireballa, to musi zdecydować, czy chce go zużyć na Szkieleton Dragony, czy na Barbarianki. Także myślę, że w tym to jest bardzo dobry deck. Fajnie mi się nim gra i myślę, że z tego co widzicie, on po prostu działa. Do polskiej topki zostały nam jeszcze dwa mecze, więc na razie ten mecz pominiemy i przejdziemy od razu do tego ostatniego. Tamten mecz był z Hogiem 2-6, którego bardzo łatwo mi skontrować, także ciekawsze mecze zobaczymy. Przeciwnik od razu atakuje nas goblinkami, także wiadomo, podejrzewam znowu logbait. Natomiast ma wioskę, więc raczej nie jest logbait. Natomiast wcześniej wydaliśmy trochę za dużo na tę obronę. Natomiast teraz nasze jednostki, które teraz atakują przeciwnika, z kolei ładnie zniszczyły tą wioskę, więc i tak jesteśmy do przodu z eliksirem. Więc myślę, że możemy z tyłu zaatakować znowu lawą. Jest to trochę ryzykowne, bo nie wiemy jeszcze, co ma przeciwnik. Natomiast jak już zużył swoją wioskę, to raczej nie może być aż tak źle. Przeciwnik wydał też 6 eliksirów na Sparkiego, także powinniśmy mieć ładny atak. I oczywiście mamy Tombstone'a, który bardzo, bardzo ładnie skontruje tego Sparkiego za połowę eliksiru de facto. Natomiast przeciwnik popełnił kolejny błąd, dlatego że dał swoje minionki, które my możemy skontrować 5 za 3. I teraz wiemy, że przeciwnik nic nie ma, więc po prostu dodałem jeszcze balon. Przeciwnik próbuje desperacko atakować, natomiast nasz balon, jak zniszczy tę wieżę, to już będzie po wszystkim. Także zobaczmy. Ten Sparky, jeszcze dobiłem go minionkami, żeby mieć z nim spokój. Natomiast raczej nawet nie musiałem. Ale zobaczymy. Lawa powoli się szykuje. Natomiast na razie chcemy zniszczyć tą wioskę i myślę, że do niszczenia budynków właśnie szkieleton dragony są super. A zwłaszcza do piecyka na przykład. Może nie do końca do wiosek, dlatego że wioski mogą strzelać do nich, zanim oni do nich podejdą i będą mogli strzelać. Natomiast znowu jakieś tam goblinki nas atakują. Na razie się tym nie przejmujemy, po prostu robimy kolejny atak, korzystając z tego, że dzięki temu mamy przewagę w eliksirze po prostu. Trochę się bardziej hardkorowo bronimy, po to, żeby on musiał wydać po prostu masę eliksiru, żeby zdobyć nam tą wieżę. Cały czas mam przygotowanego firebola, dlatego że wiem, że jeśli skontruję tam te goblinki, to on po prostu da tam minionki. Także na minionki mam przygotowane właśnie fireball. Tutaj trochę źle zagrałem, mogłem trochę poczekać na tego Sparkiego, ale już trudno. Natomiast nasz atak lawą trochę nie wyszedł. Trudno. Następnym razem będzie lepiej. Cały czas bronimy tamtą wieżę, żeby nie mógł skupić się na naszej kolejnej wieży. A my po prostu atakujemy jego kolejną wieżę, po to, żeby go zbić. Po tych strzałkach nasz przeciwnik będzie potrzebował jeszcze loga, żeby to zbić, także mamy bardzo dużą przewagę w eliksirze.
Także dla mnie to jest plus, ja mogłem mieć dodatkowy atak. Minimalne obrażenia znowu naszej wieży. Znowu się bronimy, co prawda mi się to nie opłacało, dlatego że to jest 2 za 3, natomiast chciałem po prostu to przedłużyć, można powiedzieć, jego agonię, zanim on zdobędzie tamtą wieżę. Natomiast wiem, że przeciwnik ma loga, także za chwilę on go tam da. Natomiast nasz balon jest już na drugiej wieży, także już jest po wszystkim po prostu. I wieża zbita. Także tak oto dostaliśmy się do polskiej topki. Jesteśmy na... Teraz zobaczymy, na którym jesteśmy miejscu. Powinniśmy być w polskiej topce, dlatego że wtedy osoby, które były najniżej w polskiej topce, miały 5509 pucharków, z tego co pamiętam. Także zobaczmy, na którym jesteśmy miejscu. I tak, jesteśmy na 947. Także bardzo, bardzo nisko, ale trudno. Jesteśmy w polskiej topce, to się liczy. Także to tyle. Do usłyszenia w następnym odcinku. Zostawcie suba i lajka.